Chciałem się z wami fajnie, ładnie przywitać, ale już mnie wkurwiają. Już mnie wkurwiają, no. Rozładowałem się, w Anglii jestem. Ten się załadował i co? Stanął i dupa teraz. No i co teraz? No zablokowali wyjazd normalnie z firmy. Ten wjechał, zawrócił się, wyjeżdża, nie wiem, o co chodzi. O, Boże, daj mi siły, daj mi siły. Kask jeszcze musiałem tu założyć. Sobie kask życzą. No dalej, kurwa, ja nie mam czasu, żeby czekać. Wracamy się ten. Idziemy do Wakefield, musimy załadować towar i jedziemy na Szkocję. I miłego oglądania ci życzę przy okazji. No coś tam próbuję ujechać, no za dobrze nie idzie, bo trochę wolno. Ale no, life is brutal, tak musimy jechać, bo jest tylko jeden pas. Ja jestem prawie na pusto, bo mam załadowane z 1,5 tony może. No, trzy zrzutki. Trzy zrzutki, Edynburg, no prawie Edynburg tam, jakbyś se patrzył na Edynburg, to na zachód, zachodnie wybrzeże, tam jest zrzuta. Potem dwie obok Edynburga mam i dzisiaj chciałem sobie stanąć na takim snapie, no i dzwonię do niej, w sensie dzwonię do niej, dzwonię na tego snapa, na numer z Google'a i mówię, żebym chciał zabukować sobie miejsce na dzisiaj. 15 minut po 16 dzwoniłem. Ona do mnie mówi, że po 16 nie przyjmują rezerwację. Mówię, to zajebiście, nie? 15 minut, 15 minut. Ona już nie przyjmuje. Się pyta, o której będę. Mówię, no w pół do ósmej. No to możesz przyjechać i próbować, nie? No ale jak nie stanę tam, to drugą opcją jest serwis w Glasgow, przed Glasgow w sumie, kawałeczek. No i nic więcej nie ma tam za bardzo ogólnie rzecz biorąc, więc może być ciężko, ale zobaczymy, no jak dojedziemy. Na razie jadę sobie tą drogą tutaj A66, nie wiem, czy ktoś z was ją kojarzy. Dosyć ładna droga malownicza, ja wam to postaram się pokazać.
No jesteśmy w Szkocji, jedziemy zrzucić to pierwsze miejsce szkockie. Zostało mi 7 minut do dojazdu, 3 mile. I będę tam za 10 ósma. Ciekawe, czy ktoś będzie. Fajnie, jakby ktoś był, to by było już trochę wcześniej zrzucone. No i będziemy się zbierać na to Glasgow z powrotem. Ciekawy jestem, jak mi dzisiaj pójdzie. O ten załadunek mam w Doncaster. Tam będę musiał na Edynburg pojechać. No chyba, że mnie wróci na 66. W sumie tak też może być. Ale nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będą korki wyglądać, sytuacja na drodze, tak dalej. Zrzucimy ostatnie miejsce, wtedy podejmiemy jakąś decyzję, bo to wiadomo jak jest. Jedziesz na zrzutkę, masz jedną paletę, a się okazuje, że zrzucają ci 3 godziny, nie? Tak też może być.
Hello?
Hello, I'm a driver from Poland and I've got delivery for you.
Yes, when will you be here?
I'm here, but I don't know where is your building.
All right. What have you got next year? Give me some ideas. <laughs> You see any...
Next to me, in front of me, I've got a Andrew Wright glass.
Right. See if you turn right, just before that, there's a road up to your right.
Yeah.
If you go up there, and then, so there's plastic mouldings on your right, it will be on your right-hand side.
Yeah.
Big sort of browny beigey coloured building. And then we're just right behind that. If you just keep going up, you'll see green gates and a nice landscaped area. And we're in the industrial estate in there, or the wee area in there, units.
Green gate. So should I turn right after the plastic moldings?
Just when you got past plastic mouldings, you'll see green gates.
Yeah.
They are open just now.
Ah, okay, so I know what it is.
And there's a Volkswagen Crafter van, and there's a Iveco pickup. The guys are there just now, actually.
Okay.
Do you know what will help you? It's actually, the units are very new, so they're
I can't understand your accent.
quite new units.
Alright. So I see it on the map.
Big, big car park in it. Big, big car park in it.
Yeah, I see.
I'll get one of the boys to come out and stand at the gate.
Okay, thank you.
Okay. Thanks very much.
Yeah.
Cheers. Bye now.
Thank you, bye. Ale chłop, kurde, typowy Szkot. <laughs> Ciężko się z nim dogadać. Zrozumieliście coś? Bo ja jakąś 1/10 z tego wszystkiego. Wycofuję, bo już wiem, gdzie mam jechać. Już wiem, gdzie mam jechać. Postcode był dobry, ale firma jego pokazywała mi w tym budynku tu. Więc muszę wycofać. No, coś tam zrozumiałem. Wiem, gdzie mam jechać. Wiem, gdzie mam jechać. Ogólnie ze Szkotami zawsze mam problem, żeby ich zrozumieć, bo ten ich akcent jest tak przejebany, człowieku. Tak, on mówi, że tu minąć te plastic moldings i po prawej stronie będzie nowa taka, nowe unity i tam mam zajechać. Oho. O, jakiś chłop mi macha już. Dobra, to wjeżdżamy.
Dojechałeś do celu podróży.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Normalnie, wpierdamy się tu. Ale szybka akcja ogólnie. No wiecie, jak u mnie jest standardowo, nie mogę wam pokazać rozładunku. Ci, co mnie tam oglądają w sumie od początku, to wiedzą, bo ja o tym mówiłem już nie raz. Nie mogę. Załadunki mogę, rozładunków nie wypada, że tak powiem. No, wycofuję sobie stąd. Szybka akcja, chłopaki ogarnęli dosłownie chwila, moment. Nie musiałem się niczym przejmować. Byli już przed 8 nawet. Jedziemy dalej. Do kolejnego miejsca wracamy się na Glasgow. Do kolejnego miejsca mamy godzinkę. Myślę, że wyrobimy się wcześniej nawet, jak dobrze pójdzie. Przebijam się tu przez miasto. No, w niektórych miejscach jest dość ciasnawo. Nie ma takiej tragedii.
Radar stacjonarny.
Zostało nam tutaj, no niecałe 4 mile. Niecałe 4 mile, ale mamy rozładunek prawie, prawie że w centrum. No w sumie w centrum. W centrum. Okno. Jakieś okno mamy rozładować. No jest tu dosyć ciasno, ale myślę, że sobie jakoś poradzimy chyba. Chyba. No, także no przebijamy się, próbujemy coś tu wskórać.
Ostatnie jakby rozładowane. Jedna paletka. I jedziemy do Doncaster, no 15:30 plus 30 minut pauzy. Do 16 muszę być. A może zbiję te pół godzinki. No bo ja tu mam nawigację ustawioną na... Przejdę. Nawigację mam ustawioną na 8,5, a ja jadę 90. Także jest jakaś szansa. Zobaczcie to. W Europie trzeba 1000 pozwoleń jazdy w nocy, a tu wyjebongo normalnie człowieku w ciągu dnia lecą sobie chłopaki autostradką. Dwa pasy zajęte, szerokość kurwa dojebana. I o, i sobie jadą. Jest pięknie, no. Ale się coś tu kopci konkretnie. Coś tam się zajarało. Nie wiem, czy to pole, czy to jakieś snopki siana, czy co. Piątek, godzina 9:40, Belgia. Miałem wenę do nagrywania, a mnie rozłożyło znowu. Znowu jestem chory. Nie wiem, o co ze mną chodzi. Biorę tabletki na odporność, piję witaminę C1000. Mimo tego choruję cały czas. No co za jebane pizdy niemieckie, nie? Tu mogliby puścić duże ciężarówki. Nie, jest kurwa za 20 północ. Jedź przez parking, wszystko przez parking puszczałem. Z tym krajem to jest kurwa... Wszystkie pieniądze mojego życia bym oddał, żeby to kurwa zrównali z ziemią, nie?
3 days later.
Kurwa mać jebana! Pasy, kurwa, na autostradzie stoję. Pizdę jebaną, kurwa! Wyjebało wszystko, kurwa, iskry szły, myślałem, kurwa, że coś się pali. Śmierdzi coś, kurwa. Nie wiem, idę patrzeć dalej, o co tu chodzi. Jest, kurwa jebana. Już myślałem, że mi łożysko poszło albo coś. No to wszystko git, kurwa, jest. Nie wiem, o chuj tu chodzi. Kurwa mać. Ja pierdolę. Co to kurwa ma być? Albo były uchwyty rozjebane, albo ktoś źle skrzynkę zamknął, kurwa. Ja pierdolę, się człowiek tylko stresu nażre, kurwa. Dobry. Wczorajszy dzień był trochę nerwowy. Słuchajcie, byłem chory na przedostatnim ujęciu chyba. Tak, zjechałem do domu, zrobiłem 28 godzin pauzy, w miarę doszedłem do siebie i wyjechałem znowu w niedzielę. Dzisiaj mamy poniedziałek. Jestem już w Holandii, w porcie w Hoek van Holland i zbieramy się na łódkę zaraz. Jeszcze sobie chwilę poczekam, bo nie mamy żadnych materiałów niebezpiecznych, więc może będę miał jakieś fajne miejsce na tej łódce, nie będę musiał kombinować i sobie wcześniej wyjadę rano. A tymczasem sobie znajdę po prostu jakiś film na aplikacji, sobie ściągnę film, bo płyniemy do Immingham, a jak się płynie do Immingham, to nie ma telewizora, a ja lubię sobie coś obejrzeć. Wiecie, pooglądać sobie coś. Okazało się, że ktoś nie zamknął dobrze skrzynki narzędziowej. Nie no, mnie w tej trasie chuj strzeli, nie? Tak samo jak tą kurwa poduszkę jebaną. Pierdoloną, teraz mi jebła, kurwa. Kurde, Luther, jakbyś to oglądał, to kasę ci wiszę, bo nie wziąłeś drobniaków. I na szybko wkręciłem śrubę od wewnątrz poduszki. Nawet nie miałem czasu wam tego nagrać i nie pokazać, no bo spieszę się na prom, bo ledwo bym zdążył. Jestem cały ujebany, jestem cały mokry, cały w błocie.
O, ręce mam ujebane całe. I ogólnie sytuacja jest taka, że na razie zostaje tak jak jest. Dobra, ja się muszę jeszcze wytrzeć. Dobra, problem jakoś tam w miarę zażegnany, że tak powiem. Bo zjechałem z promu, zaślepiłem ją tam tą śrubą. Zjechałem z promu, pojechałem na serwis od razu, bo tam mi kazali z firmy na serwis jechać. Tam mi wymienili poduszkę na nową. I co? I jest git. No. Jesteśmy na pierwszym rozładunku. Pierwszy rozładuneczek. Etykietki. Etykietki na karmę dla zwierząt chyba, z tego co pamiętam. No, zrzucamy tutaj 5 paletek, lecimy sobie, nie wiem, 10 km stąd mam kolejną zrzutkę, a potem jedziemy na Liverpool, z Liverpoolu na Manchester, z Manchesteru, tam mamy awizację na 16, z Manchesteru jedziemy sobie na północ, tam w stronę Szkocji kawałeczek, ale już dzisiaj tego raczej nie zrzucimy, więc myślę,
Po 100 yardach skręć w lewo.
że 3 zrzutki nam zostaną na jutro jeszcze. Dojeżdżamy na kolejną miejscówkę.
Zawróć, jeżeli to możliwe, następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Ale wy tu już ze mną kiedyś byliście. Dobra, Jessica, cichutko już bądź. Tu jest taki mostek ciasny. Jessica sobie wyłączymy. Sobie kliknę, cyk, zakończ.
Zawróć, jeżeli to możliwe.
Dobra. I teraz tak, tu jest taki myczek. Tu jest taki myczek, że musimy sobie wjechać na krawężnik lewą stroną, bo jak nie wjedziemy na ten krawężnik, to będziemy ocierać oponami o jeden drugi krawężnik, więc to nie ma sensu. Lepiej sobie pojechać jednym krawężnikiem i nie trzeć opon z boku, niż mam trzeć. No. I teraz tak, wjeżdżamy sobie tu. Cyk. I wjeżdżamy sobie tutaj do nich. Tu się ładujemy. O, pyk. Tu widzę, jakiegoś busa robią. To niech sobie zrobią. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. Wolne, wolne. Na maksa do tej strony. Teraz cyk tutaj. Kierownica już na maksa skręcona jest. Przejdzie, lekko. Bez problemu. Jedziemy na trzeci punkcik. Trzeci. I zostanie nam, czekajcie, zostanie nam, już wam mówię, ile nam zostanie. Raz, dwa, trzy, cztery nam zostaną. Ale jeszcze jeden dzisiaj zrobię na 100%, mam awizację na 16 w Manchesterze.
Ale rampa Boża, co? Nieźle, nie? <laughs> Pięknie. Pięknie, pięknie. Ja sobie jem, a tam ktoś petardami strzela. Byłem w Aldiku, na zakupach. No i tak sobie już leżałem na łóżku w sumie, ale nie wiem, coś mi się zaczęła naczepa ruszać. No, okno w Skanii, no. Nie wiem, coś się buja, ale nie wiem. No kochani, w pewnym momencie przestałem nagrywać w ogóle. Trochę się zdenerwowałem, ale to mniejsza. Gdzie jestem, co robię? Jestem na odprawie celnej w Ashford, robię tutaj pauzę, 9 godzin. No. I podsumowując całą sytuację, zwolniłem się. Zwolniłem się z pracy w dniu dzisiejszym.
Zwolniłem się z pracy. Także będą jakieś zmiany na pewno. Jakie? Jeszcze nie wiem, bo nie mam nic zaplanowane tak naprawdę. Nie mam nic pewnego. Jakieś pomysły są, ale przyjdzie czas, to zobaczymy, co to będzie. Na pewno będę musiał zrobić jakąś przerwę w filmach, tak mi się wydaje bynajmniej. No bo nie wiem, jak to wszystko się potoczy, gdzie będę pracował, co będę robił. Na pewno w transporcie, ale u kogo, jak i gdzie, nie wiem jeszcze na ten moment. Ale wydaje mi się, że zobaczycie to w następnych filmach. No trudno, tak jest w życiu, że czasami trzeba zmienić pracę. Mimo tego, że no auto tu jest fajne, że jest auto zrobione przeze mnie tak naprawdę. No to niestety auto to nie jest wszystko. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję za łapki w górę, za komentarze, za miłe słowa, jak też za niemiłe słowa, chociaż rzadko się pojawiają. Głównie te miłe się pojawiają i to mnie bardzo cieszy. No i życzę Wam wszystkiego dobrego i dzięki za oglądanie, hej.